Tak będzie dzisiaj.
Głowa w betoniarce!
I dzisiaj cały dzień tak. To co, widzowie, przebieramy się na budowę. Dobra, co tutaj mamy tak? Co może być tutaj dobrego na budowę? Czy to powinniśmy w kamizelkach zrobić na początek? Zobaczmy, kamizelkę znajdźmy, dobrą, pod to. To jest taka kamizelka, to jest kapok, to nie. Co, nie ma kamizelki? Chyba że ona w koszulkach jest, co? O! Taka czy taka? O, ale mam pomysł, wyobraźcie sobie to i patrzcie to. I tak idziemy. <laughs> Na budowę, co wy o tym sądzicie? Dżinsy i kask? No dobra. Takie dżinsy? Kask jaki? Dobra. Biały jest tak, tak? Biały jest dobry? Dobra. Yy, kurtka yy, to jest piętnaście, koszula sto osiemdziesiąt dwa. Dobra, to najpierw trzeba jechać po busa. Trzeba jechać po busa, żeby pomóc ludziom się przenieść. Yy, słuchajcie, my jedziemy po koparkę. Jak coś, pewnie za piętnaście minut będziemy pod L T D, dobra?
Dobra, pewnie.
Dawaj, dawaj na ten. Ten parking taki, ten pierwszy tu przy L T D.
Czekaj, bo mam problem.
Jeżdżeniem po drodze ewidentnie.
Nie. Maja, Maja, mam prośbę, czy możesz jechać z y, Lolą i Miją na straż pożarną i zobaczyć, czy jest ktoś ze straży?
Mhm.
Tak, i prezydenta niech jeszcze zawołają.
Znaczy one się jeszcze przebierają, to ja mogę sama pojechać.
Dobra, no chodzi o to, żeby zobaczyć, czy są i jak coś, to wziąć kontakt, bo jak będziemy już kończyć yy, ten yy, sklep, to żeby mogli tam
No.
To podpalimy go.
zatwierdzić.
Dobra.
Okej? Dobra, dziękuję ślicznie, pa pa.
No, pa, pa.
Szukamy koparki, nie mam czasu, kobieto. Jest, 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 jest.
Duży skurwol.
A, po lewo, po lewo jest.
Jak mamy nie umierać, jak nie
Dobra.
Ej, kradnie ktoś to chyba.
Ho!
Czekaj, a to jest dwuosobówka?
Dwuosobówka, no spróbuj.
Ja pojadę twoim, ja pojadę twoim.
Dobra.
W sensie, nie wiem.
Teraz słuchajcie, trzeba będzie jeszcze tak, jechać po wiertarkę, po młotek, trzeba będzie po to skoczyć. Przede wszystkim trzeba tego strażaka ogarnąć po to, żeby mógł nam po...
Ale szef, młotek już jest w pasie.
Spra... Nie, nie, no ale ja chcę młotek do ręki, co w pasie młotek jest, kurde. No to po...
A.
wyciągnij ten młotek.
No, cwaniaku. Ała!
No cwaniak, cwaniak.
Cwaniak, tak? No to widzisz.
Coś ci wypadło.
A macie papierosy? Bo ja bym papierosa jakieś sobie wziął na budowę.
Yy,
I, jak, i jakieś
Pewnie,
mogę, mogę wyciągnąć.
piwko. Weźcie
Piwko
pewnie są, piwko
tak, weźcie
już, mogę od razu,
mamy.
piwo.
piwko się robi. Ile piwka?
Zgrzewkę browarów, inaczej nie idę.
Dobra, weźcie zgrzewkę, zgrzewkę, dobra, to zgrzewka browarów na łebka, plus jeszcze potrzebujemy po paczce papierosów.
Dobra, idę.
Ta, na łebka. <laughs> Zapaliczki też.
Zapalniczki, tak.
Dobra. Ja wezmę motocykl i jadę po tego. Jadę po młotek i wiertarę, widzowie. Dzień dobry, ja poprosiłbym młotek i wiertarę. Co pan tu ma? Młotek sto dolarów pana nie pojebało? Wiertara dwadzieścia kilo? Brać? A może do czyszczenia farby? Handluj.
Dobra, wziąłem.
W betoniarce, au!
Zapa- zapakowaliście sobie wszystkie swoje rzeczy?
Swoje tak.
No i super.
Dobra, nie ma bagażnika. To jedna osoba będzie musiała firmowym jechać i wszystkie rzeczy na bagażnik trzeba spakować.
A od... Tak, no to trzeba zapakować. No to pakujemy wszystkie rzeczy teraz na firmowy. Pakujemy wszystkie rzeczy na firmowy, czekamy firmowy, pakujemy na firmowy. Motocykle weźcie, zabierzcie, zabierzcie tam to L T D auto, już to jest, już to auto jest naszym wrogiem.
Czekaj, a gdzie będziemy mieszkać? O kurwa.
Monopolowy.
Przy Burger Shocie?
Będziemy tak, strzelać się między dachami.
Ja pierdzielę. Ale zadowolony jesteś z nas, że odzyskaliśmy auto? No powiedz, no powiedz.
Tak, zadowolony jestem, zadowolony jestem, mega zadowolony jestem, ale patrz, patrzcie, weźcie sobie do środka.
Ja jak w niego wpierdoliłaś, ty nie masz pojęcia.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie w środku. Patrzcie, co będzie, patrzcie, pali, patrzcie ile alkoholi. Patrzcie ile alkoholi.
Takim alkoholikami! O kurde, będziemy obsługiwać Meneli.
A to się przebranżowimy?
Super, no nie?
Jej, super.
Czemu nie się cieszy? Mamy na telewizor, patrz. Aha, czyli nie jesteś zadowolona, tak? Ale spoko, mamy też tajne przejście na tajne zaplecze, chodźcie zobaczyć.
A są plakaty serio?
Szefie,
I mamy safe.
czemu tu śmierdzi grzybem?
Czy to śmierdzi grzybem? No bo nie było...
Ale się pożygał zaraz.
Ale dupa jest za tym tym.
Dobra, mi się podoba. Gołe laski są na ścianie, mi się już podoba.
Dobra, to przecież tak.
A, a kiedy...
Aha.
A kiedy wyjdą z kamerami i powiedzą, że to prank?
Nie, ja muszę wyjść, ja muszę wyjść.
Co to za dziura?
Nie wiem, co im chodzi. Gołe laski na ścianach są, jest wpyte.
Też.
Żeby było łatwiej Burger Shota palić.
Fajnie, Logan? <laughs> Tak, o to chodzi, o to chodzi, żeby łatwiej było Burger Shota palić. A tu będzie git?
<laughs> Bo ci wszystkie opony poprzebijam.
Ty, Lola.
Czemu nie? Czemu tutaj nie jest git? To patrzcie, też monopolowy. Monopolowy alkohol najlepiej zawsze idzie. <laughs> Podobny wystrój, ale już nie śmierdzi.
Ach, i szczurów nie ma.
No. I jest... Ktoś zgubił kasa. Znaczy koguta. Call Dave. Run out of the copy yesterday. Name is a one, two years old.
A jest jakaś znaleźne?
I reward, jest zapisane reward.
Ej, wchodzą na pakę. Ty. Zapraszam do sklepu, zapraszam, wchodzimy.
Ocena tego sklepu.
dziesięć na dziesięć.
Nie śmierdzi.
Ale ma małego pieska.
A ja mogę to wszystko pod...
Proszę.
Teraz to ja się stresuję.
Zachowajcie dystans.
Dobra.
Odsuńcie się.
Nie.
Nie, za blisko, Logan. Odsuń się. Zachowaj dystans. Odsuńcie się.
Dobra. Czekajcie.
Daję tysiąc dolarów.
Czy ja mogę to podnieść?
Dziesięć kot.
<gasps> Tak!
O kurwa.
Dobra, mam to.
Mocny temat.
Uwaga.
Trzeba zamontować.
Kerule.
Ale szef jest silny.
O! Ja jestem silny.
Kerule.
Działa.
Po prostu zwykły plastik.
Ej, typowa amerykańska budowa. Ośmiu się patrzy, a jeden pracuje.
Tak, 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 dokładnie.
Co, ja sobie zapalę?
Patrzcie, patrzcie teraz, patrzycie? Nasz nowy dom.
Patrzę.
Trochę w lewo, trochę w lewo.
Tak?
Trochę w prawo.
Jest dobrze?
Na odwrót, na odwrót.
Trochę w prawo.
Nie, moje lewo, moje lewo.
Tak?
Prawo.
O, tak.
Ale krzywo jest!
Prawo.
Mufą do siebie, mufą do siebie!
Krzywo jest!
Jezus.
No dobrze jest! O co wam chodzi?
Kurwa, mufą do siebie, mówiłem.
Opłacało się burza.
Ej, fajnie to wygląda, co? Dobra. No to co? To tyle, no nie?
<laughs>
<laughs>
Już możemy zaczynać pracę?
No to popracowany. To co, przerwa, widzimy się
Bo już możecie się rozejść.
Ja odpalam D J-kę, ja odpalam D J-kę.
jutro o szóstej.
Show było, teraz można iść do roboty.
Czekajcie, a ja muszę... Zobaczcie jedną rzecz. Czekajcie, wezmę to.
A otwórz te...
No właśnie chcę, czekaj, przesunę to, uwaga. Tylko nie wiem, czy to mogę wysadzić.
Nie wysadzaj nas.
Dobra.
Wija.
Czekajcie. O!
O,
O!
o kurwa.
O ja pierdolę.
Wow.
A czekaj.
Wow.
Wow.
O, tu ładnie!
Wow!
Wow, i to te można zasłonić, no
O.
Wow!
way.
Normalnie takie ten
Wow!
O ja pierdolę.
Opłacało się płacić tyle
antywłamaniowe.
To już nie
pieniędzy.
Da.
potrzebujemy ochrony!
Tak!
Dobra.
Zwalniam cię, Jaden!
Zwolniony!
Zwalniam cię, Jaden!
Zwalniamy cię.
Nie!
<laughs>
Jaden, wracaj do siebie.
Dobra, czekajcie, to czekajcie.
Na ulicy!
A co to? <gasps> Tej kurde nic nie ma! Tej kompletnie nic nie
No nie ma.
No,
No musisz
ma!
no nowy
przenieść.
Trzeba ustawić.
sklep trzeba przenieść, nie?
Przenoś z kontenera.
No to czekajcie.
My popatrzymy.
Czekajcie.
Ale ładny automat. Lepszy niż tamten.
O.
Oj, tu są drzwi.
Tutaj są też drzwi?
Drzwi są!
O!
Przez...
O.
Tylne wyjście!
Tutaj będę na fajkę chodzić.
Można iść na papieroska.
Zajebiście! Ej, tylne wyjście zajebiste.
A tu, a tu?
Co tu? Tu chyba nie.
A, tu już nie ma drzwi.
Dobra, to słuchajcie, to muszę jakoś zatrudnić ten.
Tam nie ma nic.
O. O! Jest wszystko. O, czy jest tak? Czy jest tutaj sza... A gdzie ja mam się odbić?
Za mną pewnie, tu.
W telefonie możesz chyba, nie?
A tu?
Maja, Maja, patrz, patrz.
Tu, tu.
O, jest!
Tutaj będą zdjęcia pracowników miesiąca.
Wreszcie pieniądze! Tak! Widzowie, zarabiamy!
Ale nie ja,
Dobra, to ja przejmuję L T D.
Wiesz, że można to.
taki jasny.
Powodzenia.
Wiesz, że do ogarnięcia.
O, to jest magazyn drugi. Dobra, no to słuchajcie, trzeba się jakoś podzielić, trzeba to zrobić.
Ja.
Hmm?
Ty, ktoś się po... To chyba nie ty, za jasny trochę.
Spokojnie, spokojnie, ja kupiłem...
To się podmieni.
Spokojnie, ja kupiłem to w ka- od tego, od ziomka w kasynie przegrał.
<laughs> Boss, ja niepodobny do ciebie.
Spokojnie. Spierdalaj.
A nie.
No Maja, ty też jako drugi boss podobna jesteś, wiesz? Też blondyn, blondyn, ale niekoniecznie tak jak ty.
Plus worker.
Damn, mogłam tak wyglądać.
A Logan, a to, ale Logan się zgadza, zawsze leży i się opierdala.
O, to ja jestem plus worker.
Jak plus worker. Ty jesteś zwolniony.
Kurwa. Chociaż jakiegoś wakatu minimalnego
No wyjdź, wyjdź.
Właśnie, Dia, a ty nas zatrudnisz?
szukam.
Właśnie chyba tak, tylko muszę chodzić po kolei do biura, po kolei, rządkiem ten.
No.
Dobra, to ja odjeżdżam z majątkiem.
Pierdol się,
Kolejeczka, kolejeczka.
Dobra, kolejeczka.
kupimy nowe.
E, dobrze, to dlaczego pani chce u nas pracować?
Dobrą mam pracę.
Ja, bo ja tu zapierdalam.
Mhm, mhm. A będzie pani bardziej się starać?
Dostawy. No?
Zimne piwo.
No ja się giga staram chyba.
Okej, okej. Okay. O kurwa.
Wejdzie z młotkiem, od razu dostanie zatrudnienie.
Co?
Jak jest po hiszpańsku menażer?
To pod szefem pewnie, tak zgaduję.
<laughs> Wszystko jest nad szefem.
A pod, jedno pod szefem, w sensie, no tak jak tam było, nie? I to będzie szef, menadżer, kierownik, co my tam jeszcze mamy?
Chyba tak. Nie, ale tak jest, szef jest na samym dole.
No tak, no to będzie no to od dołu już.
Kolejną osobę poproś.
Dobra. Chodź.
A kim jesteś? Co on ci dał?
Już tłumaczymy? Nie wiem.
Na grandę jakieś. Nie wiem, zobaczę zaraz po wypłacie.
Dzień dobry, dlaczego chce pani u nas pracować?
To ja nie chcę. <laughs> Ja zostaję w A T B.
Bo jestem najlepsza.
Aha, nie ma lepszych.
Nie.
Proszę bardzo. Witamy na ten. Tylko proszę poczekać na wszystkich, no nie? Żeby to, dobra, po kolejną osobę poproszę.
Dobra.
Gerente kierownik, a dobra.
Zobacz, czy możesz do komputera tam.
Dzień dobry. Pani u nas na pewno chce pracować, bo pani na dole chciała pracować.
Dzień dobry, szef. Chcę pracować, ale szefie, to będzie taki kilkudniowy skok w bok. Nawet jednodniowy, przecież ja tam długo nie pociągnę.
No to ja nie wiem, nie możecie sobie pozwolić na skoki w boki.
Co, masz komputer?
Ta, ta, ta. Dobra, minęło.
Okay.
Szefie, ja, ja w szefa wierzę.
Ja byłem przed nim.
I w siebie też wierzę. Ja we wszystkich wierzę.
Dobry, co pan tu robi?
Proszę bardzo.
Każdy, każdy... Dziękuję, szef. Hihi.
Ale co po zatrudnienie z powrotem?
Dostałam zatrudnienie.
Dzień dobry, dlaczego pan chce u nas pracować?
Eee, no dlaczego? Co dlaczego? No bo... Bo na bank dzisiaj razem napadamy, nie?
A, no to jest dobry argument.
Potrzebujesz mnie w swoim składzie.
To jest rzeczywiście dobry argument. Proszę bardzo. Witamy, tylko proszę poczekać. Już może pan na kolejną osobę zawołać.
Na grande. Okej.
Dzień dobry.
Witam, witam.
A pan dlaczego chce u nas pracować?
Yy, bo jestem lepszy, najlepszy z najlepszych.
Hmm, hmm, hmm. No ja nie wiem, a pan jak się nazywa?
Ricardo Balamonte.
Ricardo Balamonte?
Mhm.
A ja to widzę, że pan ten, że yy, pana jak się nazywa?
No way, nowy zegarek.
Yy, pana ten, yy, pan na urlopie jest obecnie.
Ja.
Nie.
Tak.
Prawie nie działa.
Prawie dobrze.
Kiedy?
Tak, na aplikacji piszę.
Nie, nie. Ja nigdy urlopu nie biorę. Jest stały pracownik.
Hmm.
Chyba że L cztery.
No dobrze. No witamy, witamy, proszę czekać na resztę. Zapraszam na zewnątrz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A pani dlaczego chce u nas pracować?
Bo nowe kolory firmy to czerwone, ja zajebiście wyglądam w czerwonym.
Aha, aha, dobra.
No i dlatego, że ekipa jest super.
Dobrze, to proszę.
Dziękuję.
Dobra, ktoś jeszcze został?
Nie wiem.
Jeszcze ja, szef.
Ja się chyba muszę nauczyć hiszpańskiego.
Pan da mi jakiś wakat, proszę. Szef, zawsze byłem takim wiernym pracownikiem,
Mm.
O kurwa.
zawsze byłem, zawsze pracowałem wiernie.
No nie wiem, Jaden, nie wiem.
No proszę pana, no zawsze byłem takim dobrym pracownikiem, siedziałem tu kilka godzin, zawsze sprzedawałem, jak nikogo nie było.
No. Dobra, Jaden, to awansuję cię z ochroniarza na sprzedawcę.
Spójrz na to.
No dobrze.
O kurwa!
<laughs>
Tego się nie spodziewałem.
Ja pierdolę.
Dobra, teraz zapraszam. Dobra, i teraz słuchajcie, teraz się skupcie, teraz się skupcie, czekajcie, czekajcie, teraz się skupcie. Wszystko bierzemy po kolei pojedynczo, żeby nie było analogicznej sytuacji co przed burzą. Czy to jest jasne?
Aha.
Pewnie.
Jest, szef.
Dobra, to po kolei, pojedynczo.
Pojedynczo, pojedynczo.
Najpierw weźmie sobie coś Logan, Logan, weź coś.
Może znowu kolejkę zrobić.
Dawaj ci piwko.
Zabierzesz? Okej. Ja wezmę bankomat, bo lubię pieniądze. Dobra. O kurwa, ale ciężki ten bankomat.
Dawaj Mija.
O kurwa. Ej, fajnie, fajnie, ej, fajnie to wygląda. A, i pokazujcie od razu, gdzie to masz położyć. Zajebiste to jest. Ej, szczerze, nie spotkałem się z czymś takim. Czekaj, jak to teraz ten? A, muszę wejść.
Wszystko musiał znosić, żebyśmy mogli sobie to teraz poukładać.
Dobra, jest bankomat. Najważniejsza rzecz jest już bankomat, ale tutaj jest dużo więcej miejsca. To jest zajebiste. Ja pierdolę, i dużo tych rzeczy w tym kontenerze.
Na krytyki.
O, aż tak zapierdolę.
Chyba zaraz przerwę na piwo trzeba będzie zrobić. Ja wezmę to ciężkie, ten znaczek lotto, żebym się nie przemęczał za bardzo.
Nawet szef pracuje.
Ja pierdolę, ale to ciężkie!
Mamy jedną osobę na live.
Chyba z dwieście kilo waży. <laughs> No nie mogę się przemęczać, bo przepuklinę dostanę. No, ciężkie, ciężkie wziąłem. Chyba najcięższe. I młotkiem to teraz do, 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 do rzucenia.
Ej!
Nie. Co?
Światło można włączać.
O!
Zmień kolor!
A to wyłącz, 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 wyłącz na razie, wyłącz i zaskoczymy.
Czerwony. O.
No i kurde. <laughs> Ja ci perki biorę, nie będę się przemęczał.
Kurwa, jakie długie.
A jak? Gumy i ciperki. No ale to zajebisty. O kurde. O to tutaj! Dobra, wait, gdzie to trzeba będzie zamontować? Cyk. Tam gdzie to są dopiero siłacze. Ale fajnie, bo jest dużo więcej przestrzeni, no nie niż w L T D. O, uwaga!
Czy dostaniemy premię za tę pracę?
Nie, nie, najwyżej zatrudnienie.
Aha.
To jest jeszcze tyle? Jeszcze zostały trzy, cztery? cztery? Dobra. Wszystko? Wszystko? Chyba wszystko, no nie?
Tak.
Wszystko, wszystko, no.
Ej, ale ten guzik to taki jak trochę czerwony, nie dotykaj. To wiesz, jak to kusi.
No.
A co to jest?
Krystal, czekaj, poczekajmy, niech straż... Albo sobie dawaj, połóż to, niech straż przyjedzie, to chociaż tam zobaczymy, czy tam odkaczą.
No już, już robię, już robię.
Krystal, chodź, bo się zmęczysz.
Co zrobię odpierdala od władzy?
A tobie odpierdala, bo co, wielce obrażona, bo shorty musisz założyć?
Powiedz mi. Nie będę nosić shortów do pracy!
A czemu? A jak chodzisz wyzywająco i bez...
Nie, nie pracuję w jakiejś U W Cafe, ale to, to chodzę kurwo prywatnie, Dianie, do pracy.
i z, wygo z wygoloną dupą, to już jest git, tak? No jak prywatnie, co ty pierdolisz? No shorty są dobre.
Nie są dobre.
Dobre są. Menelu jebany.
Dobra, kurwa, ale cię, cię dojadę.
Masz kurwa.
O, ty...
No. I co? Jebany menel.
<laughs> Co, po alkoholu też taka cwana nadal jesteś? Maja? Halo, Maja, o...
Nie dotykaj mnie. Nie dotykaj mnie, szmato.
Już nie wiem, i co?
Nie dotykaj mnie, kurwo!
I co, i co, i co? I co, co?
Mijowska, zostaw mnie, kurwa!
Co? I znowu się obraziłaś, Maja?
Zostaw mnie!
I co, znowu się obraziłaś?
Zostaw mnie!
Kurde, zaczynasz, a potem dostajesz pierdziel i płaczesz. To moja wina?
No nie, nie uderzyłam cię pierwsza.
Uderzyłaś mnie.
Nie.
Uderzyłaś. Powiedziałaś, że mi najebałeś, to, to wyprzedziłem twój ruch.
A uderzyłam cię pierwsza? Nie dotykaj mnie, dia.
No.
Powiem ci tyle. Uważaj.
No.
Uważaj na mieście. Tyle ci powiem.
Maja, no przestań mi grozić. Maja, czy możesz przestać mi grozić? Maja.
Wystaw mnie na dwór.
Nie wystaje się na dwór.
Lola po mnie przyjedzie. Zwolnij mnie stąd.
Maja.
Nie będę tu pracować.
Maja, pracujesz tu, nie marudź.
Nie będziesz, nie będziesz znowu bić pracowników. Ale to.
Maja, przestań płakać. Co ty, dziewczynka jesteś nagle?
Zostaw mnie.
Maja, popłacz się jeszcze.
Zostaw mnie.
Maja, co się stało?
Mija, możesz mnie zabrać od tego
Popłakała się. Nie, nie bierz, nie bierz jej, Mija.
przemocowca?
Przemocowca, pierwsza chciała mnie pobić.
Proszę cię.
Pierwsza chciała się pobić, ten, no płaczę teraz. No co, cała mi groziłaś i tak się skończyło, no.
Zostaw mnie, Dia.
Nie skacz, nie skacz, bo się zesrasz.
Poważnie. Wyciągnij mnie, Mija, proszę cię. Wyciągnij mnie stąd.
Zapinam ci pasy. Zapinam, zapinam ci pasy jak coś.
Wyciągnij mnie!
Maja, przestaniesz płakać.
Dia, mówię poważnie, zwolnij mnie, zwolnij mnie. Nie będę tu pracować.
Przesta- przestaniesz płakać. Maja, przestaniesz płakać.
Zwolnij mnie!
Przestaniesz płakać. Zacznij się zachowywać jak y, poważna kobieta, a nie kurczę płaczesz o wszystko. Ile ty masz lat? dziesięć? jedenaście? Styki ci się popaliły? Jak ojca zacząłeś, to co stwierdziłaś, że dzieciństwo chcesz przeżywać? Lizaka ci przynieść?
Skończyłeś, przemocowcu?
No, a Maja, a ty skończysz płakać.
Ile razy mam ci mówić, żebyś mnie nie bił?
Ała! Ale Maja, mówisz mi, że mi pobijesz, no to wyprzedzam cię o jeden ruch, no kurczę.
Ale d- uderzyłam cię?
Uderzyłaś mnie!
Uderzyłam cię, jak ty mnie uderzyłeś, szmato!
No tak! Więc trzyma to przestań płakać, a czy ja mam czekać, żeby mi uderzyć, tak? I wtedy mogę cię łaskawie uderzyć?
Czy szmato do mnie mówi?
Tak? Tak?
Dobrze, Dia. Nie, już to już jest koniec. Ja się zwalniam sama.
No nie zwalniesz się, Maja.